Tak z boku może.
Zniszczymy go.
Odłóż plecak.
Mhm, no ładnie.
Tutaj stań tak z boku, bo będziemy mieli z tamtej strony.
Odejdź, odejdź.
Poczekaj.
Dawaj, Sasza!
Czekaj, czekaj.
Odsuń się.
Moment.
Więcej kamer, kurwa.
Ty, bo się ostrość rozmazała.
Paparazzi. Chyba będziesz na YouTubie.
Nie.
Dawajcie Grabca też przetrąćcie. Bij dziada, bij dziada!
Bałwan się znokautował.
Dobrze, po nerach go! Bij dziada! Dobrze, skop go po ryju!
Mamed Chalidow!
Napal go nadzieją, kurwa. Decydenci zło.
Tak kończą frajerzy.
Oka mu brakuje.
Tak kończą frajerzy, na palu, kurwa.
Jebnął mi ze łba.
Muszę to zobaczyć, jak Daniel się od niego odbił.
Jeszcze mu przypierdol.